Zapraszam na konferencję prasową Konfederacji Korony Polskiej. Prezes Partii Konfederacja Korony Polskiej, polski poseł do Parlamentu Europejskiego Grzegorz Braun i Komitet Polityczny tej partii w imieniu wyborców Grzegorza Brauna kieruje do kandydatów ubiegających się o urząd prezydenta R P pytania. Pozwolę sobie zacytować komunikat Komitetu Politycznego Konfederacji Korony Polskiej. Konfederacja Korony Polskiej opowiada się za jawnością i uczciwością w życiu publicznym. Z tego względu oczekujemy od kandydatów na prezydenta R P udzielenia pilnej, jasnej i kompletnej odpowiedzi na poniższe pytania odnoszące się do najpoważniejszych zagrożeń bezpieczeństwa narodowego wywołanych przez działania i zaniechania rządów i prezydentów ostatnich lat i dekad. Czy jako kandydat na prezydenta R P będzie pan kierował się wyłącznie polskim interesem narodowym, a w szczególności czy zobowiązuje się pan do, po pierwsze, zdecydowanych działań na rzecz pokoju, a zwłaszcza do niewysyłania polskich żołnierzy na Ukrainę oraz nieprzekazywania sprzętu wojskowego na rzecz Ukrainy? Po drugie, zdecydowanych działań na rzecz zachowania jednolitości i tożsamości narodowej państwa polskiego, a zwłaszcza powstrzymania ukrainizacji Polski, stanowczego potępienia banderyzmu i wyegzekwowania ekshumacji ofiar ukraińskiego ludobójstwa na Polakach. Trzecie, zdecydowanych działań na rzecz bezpieczeństwa publicznego, a w szczególności odrzucenia tak zwanego paktu migracyjnego Unii Europejskiej i powstrzymania imigracji zarówno legalnej, jak i nielegalnej. Po czwarte, odrzucenie tak zwanego Zielonego Ładu Unii Europejskiej, zwłaszcza w odniesieniu do rolnictwa, górnictwa, budownictwa, energetyki i motoryzacji. Po piąte, zaniechania legalnego dzieciobójstwa, a także eksperymentów medycznych na Polakach, przymusu szczepień, selekcji eugenicznej oraz eutanazji wprowadzanej między innymi pod hasłami terapii daremnych i śmierci mózgowej. Po szóste, rozliczenia instytucjonalnego bezprawia lat dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego drugiego, między innymi w lecznictwie, wojskowości i gospodarce, a w szczególności ukarania winnych i sprawców kierowniczych oraz zadośćuczynienia poszkodowanych i rodzinom ofiar. Po siódme, doprowadzenia do ekshumacji w Jedwabnem, odrzucenia roszczeń żydowskich oraz zaprzestania celebracji chanukowych w Pałacu Prezydenckim.
Podpisane Komitet Polityczny Konfederacji Korony Polskiej. A teraz o komentarz proszę posła Romana Fritza, wiceprezesa Konfederacji Korony Polskiej.
Szanowni Państwo, jak przeczytał wcześniej poseł Włodzimierz Skalik, również wiceprezes Konfederacji Korony Polskiej, odpo- odpowiedzi na, na te zadane pytania powinny być dla każdego polskiego patrioty banalne. Wszystkie powinny być twierdzące. Przecież to nie trzeba wymyślać specjalnie prochu. Komentarz nasuwa się sam. Polska powinna być krajem niepodległym, stanowić ważny podmiot w życiu podmiotu, w życiu międzynarodowym, w polityce zagranicznej i w polityce wewnętrznej, ze szczególnym uwzględnieniem bezpieczeństwa w jakżeż wielu aspektach i obszarach. Mamy oczywiście możliwości różne. Po tych wyborach jesteśmy bombardowani wręcz pytaniami, na kogo przerzucimy głosy w drugiej turze. Proszę Państwa, tak nie można pytać. Przecież wyborców Grzegorza Brauna jest ponad milion dwieście czterdzieści tysięcy. To jest armia ludzi. Ich trzeba pytać, na kogo chcą zagłosować. Nie, da, nie działajmy na zasadzie szantażu emocjonalnego, że jeżeli nie poprzemy Nawrockiego, to wygra Trzaskowski albo na odwrót. Nie tędy droga. Dlatego są zbudowane tego typu pytania. Mamy przykłady z in, spośród innych kandydatów, którzy polegli z kretesem i na przykład druga osoba w państwie, marszałek Sejmu, Szymon Hołownia, który brylował wręcz w mediach, w przeciwieństwie do Grzegorza Brauna, którego w mediach głównego nurtu po prostu miało nie być. Tenże Szymon Hołownia, uzyskawszy poniżej pięciu procent w całości w wyborach, po prostu dokonał swojego rodzaju samoanihilacji własnego ugrupowania. Przedtem i tak jego wyborcy, czy ogólnie wyborcy w Polsce, mieli duży problem z identyfikacją, czym różni się partia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, to na przykład od partii pod tytułem Platforma Obywatelska. Teraz po jego kroku autodestrukcyjnym wczoraj, kiedy w podskokach poparł Rafała Trzaskowskiego, można powiedzieć, że projekt Polska dwa tysiące pięćdziesiąt został już wygaszony i czekamy tylko na ostatnie jego dni. Podobnie postąpił Władysław Kosiniak-Kamysz i cała, cała grupa przywódcza Polskiego Stronnictwa Ludowego. No, my w ten sposób nie postępujemy. Nasza jakość jest zupełnie inna. Nie narzucamy niko-, nikomu e, jakiegoś jasnego, jasnego kierunku, jak mają myśleć. Ludzie mają swój rozum. Dlatego prosimy kandydatów o ustosunkowanie się do tych jakżeż ważnych zagadnień, aby Polacy mieli już gotową odpowiedź, jak zagłosować w drugiej turze, ewentualnie czy w ogóle iść na te wybory. To jest bardzo odpowiedzialna decyzja i od tych wyborów już pierwszego czerwca będzie bardzo dużo w Polsce zależało. Jeżeli Państwo macie jakiekolwiek pytania, bardzo prosimy. Nie ma pytań.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.